Hejka, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecrafta, w serii, w której uczymy mojego tatę jak grać.
Hejka.
I w dzisiejszym odcinku będziemy mieli prawdopodobnie najazd pillagerów, yy, więc nie wiem, czy sobie poradzimy, zobaczymy. Mamy nadzieję, że wszyscy osadnicy nam przetrwają. Dlatego, no co, chodź, zobaczymy.
Wątpię. <laughs>
I jest najazd.
A już jest. Ciekawe skąd. Ale jak?
Patrz, biją w dzwony osadnicy.
No. I co, będą uciekać? Najazd, pokazało mi się u góry.
No mam nadzieję. No to ja wiem. I jest, skąd się, gdzie się pojawią? Tam są, z tamtej strony.
Uciekajcie do domu. Gdzie z tamtej strony?
Posz, poszli do domów? Tak, poszli się chować do domów. Tu są, patrz, biegną, biegną tam.
Tam ci... A tu są, o tu. No niech załatwimy ich. Oni wejdą przez ten?
Mam nadzieję, że oni nie otwierają furtek.
Kurde. Dwóch stoi. Załatwiłem dwóch.
Czy ja to jakiś taki mały ten najazd, jeszcze jeden gdzieś jest, gdzie, a to tu jest. Co, on taki mały będzie?
Najazd pozostali, najazd.
O, kolejny.
Dalej piszę.
Bo tu jest kilka fal jakby tego.
Ja pierdzielę, to nie... O, dzwonią znowuż.
Oni będą coraz trudniej. Oni będą coraz trudniejsi teraz.
To nie przetrwamy tego. Ludzie, patrzcie, co tutaj się dzieje. A ty masz ten kusza, ja tylko na mieczy. O, nie ma. Chyba że gdzieś z innej strony.
Są gdzieś. To idź, szukaj.
Uciekajcie, uciekajcie.
Szukaj ich.
O, jest tu. Ja, ile ich jest?
Gdzie jest? O, widzę.
Tutaj są. O, kurde, już mnie zabił. Ah.
Chodź tu po te rzeczy swoje.
No, a kurde, a to co?
Wiesz.
Co to było? Też ten?
Tak, i on...
Jeden najeźdźca jest jeszcze jakiś.
Zabiłem go, bierz te swoje rzeczy. No idź po rzeczy, idź po rzeczy, no, a nie się bawisz, furt.
No. No to idę. Dalej najazd.
No bo to, to jest kilka fal tego, ubieraj sobie zbroję szybko.
Ludzie. O, jeszcze zombie, kurde, idzie.
Ubieraj zbroję.
No, ubieram, ubieram.
Patrz, słyszałeś, wróg zawyli. O, jest ten wielki ten, czekaj, to się trzeba schować za bramką. Patrz, jaki nosorożec tam biega.
Pokaż, gdzie? Nie widzę.
O, ale wiedźmy gonią chyba tego pillagera. O, tu!
O, biegnie tu nosorożec. Jaki nosorożec. Jak wyje, patrzcie.
No nie wiem, jak to się nazywa dokładnie.
I mogę go bić. Patrzcie, jaki nosorożec.
Tu do nas jeszcze strzelają.
Jest! Zabiłem go! Ha, ha, ha.
Weź tego jednego, bo mnie zaraz zeżre.
Tu jest jeszcze czarownica.
Jeszcze jeden gdzieś jest.
Kurde, coś mi ten...
Czarownica w ciebie rzuciła.
Rzuciła we mnie czymś.
Jeszcze jeden gdzieś jest, szukaj go. Gdzie on może być?
Najazd znowuż? <laughs> Ja pierdzielę.
No.
O! Ten.
Tu biegną, od, stro- od wieży biegną.
Róg. Od wieży.
Tak. O, tego.
O, zabiło cię. O, jeszcze czarownica.
Idź ich tam stłucz. Bo te czarownice, ja nie wiem, czy one z nim nie przychodzą.
A po co te... O, weszli do tych!
Jak weszli?
Kurde, przez te...
No to idź do nich!
Przez te twoje, kurde, te...
Idź ich bij! Idź ich bij, a nie się drzesz.
Weszli przez twoje durnowate pomysły.
Biją villagera, czego żeś tam nie poszedł?
Idę, kurde, idę.
Tata, nie idziesz.
O, kurde. Przeszli przez twoje durnowate T T, co tam żeś narobił. Nie chcę ci nic gadać. Ale to jest...
Zabili jakiegoś na sto procent. Pozabijali trochę chyba.
Tak.
Te wiedźmy to razem z nimi przychodzą.
No ale te wiedźmy nas atakują, czy ich? Bo ja już sam nie wiem.
Nie wiem właśnie. Dwóch jest jeszcze gdzieś. Pochowali się tu? Ile tu jest? Tu jest jeden farmer. Nie wiem, czy nam trochę nie...
Ale kto?
Villager.
A, ale wiesz, którędy przeszli?
Kurde, drzwi pootwierane są. Tu ci się schowali. Ale czego oni na zewnątrz wychodzą? Chować się, kretyni.
Przeszli przez ten mur, co żeś zrobił. Nie może tam ten mur być.
Dobra, no.
Bo tak by nie przeszli.
Gdzie, gdzie jest jeszcze? Jeszcze jeden gdzieś jest.
Zamknij bramkę.
No to zamknąłem. O.
Ile jeszcze tych będzie najazdów?
Nie wiem, mam nadzieję, że to ostatni.
Nie, nie widzę. Oni wyskoczyli tutaj na ten ten i...
To...
O, tu i przeskoczyli sobie tam.
Gdzie jest ten jeszcze jeden niby?
Ua, kurde.
Pozabijali nam trochę tych villagerów przez to.
Skąd wiesz?
No bo nie ma.
Się odrodzą.
Nie, no nie odrodzą. Dobrze, że ten kapłan przetrwał. I farmer przetrwał.
Tu jest raz.
I na dole przetrwali wszyscy.
Tu, tu jest soła.
Gdzie ten jeszcze jeden, bo go nie widzę?
Szkieletor jeszcze kuźwa się tu...
W złotej zbroi jest szkielet. I creeper. Od creepera uciekam. Gdzie może być ten jeszcze jeden dziad?
Tutaj nie ma ani jednego. Trzech. Zginęło pewnie.
No to... Co zrobię?
Tutaj też nie ma. Czterech. <laughs> Kurde.
Na górze chyba tylko jeden przetrwał. Ale na dole cała trójka przetrwała.
No to nic nie chcę gadać, ale...
Dobra, oni się rozmnożą. Są łóżka, da się im chleby i będą się rozmnażali. Szkoda mi tylko tego kamieniarza.
Creeper idzie za tobą.
Tego, tego kamieniarza mi szkoda, bo on chyba go ciachnęli.
No pozostali najeźdźcy jeden. No i gdzie się chowa?
No właśnie nie wiem.
Lama. Gdzieś wpadł? Co? O, sierściu idzie zielony.
Nie mam pojęcia. Trzeba będzie mocniej ufortyfikować tą wioskę ogółem. Ten płotek to za mało.
Może wszedł gdzieś do domu? No to podwójny płotek trzeba było zrobić, coś co... I oddalić go od tego, bo przeskoczyli i już, no. A i tak dobrze szło.
Ten jeden... Oni się w ogóle pocą ci osadnicy, jak jest ten najazd. Krople wody z nich tak lecą.
Szkoda mi. Tak sobie żyli fajnie. Nie ma tego.
Czy...
Creeper jest u ciebie w domu.
Część dalej żyje. Jak u mnie w domu?
O, nie wiem. No w tym nowym. Tutaj byś sobie to oświetlił.
Dobra, a czego oni tak biegają między tymi domami, a nie się schowają w jednym miejscu, głupi? No i gdzie on jest, ten jeszcze jeden?
No, creeper koło twojego domu. O, tu creeper idzie znowu. Ja pierdzielę.
No kurde.
O, wybuch.
To u mnie tu.
O, o idzie.
Gdzie ten jeszcze jeden może być, dziadyga? No szukaj go.
No, niech wstaje słońce, niech spali tych.
Ale pillagerzy nie płoną na słońcu.
Ale te przynajmniej inne sierściuchy się spalą.
Gdzie on może być, ten jeszcze jeden?
Nie wiem.
Gdzie on tu mógł wpaść?
Zombie, ale...
Weź go szukaj, a nie.
No to a co robię?
No nie wiem, ob- obijasz się.
Szukam. Się boję tu wchodzić do twojego domu, bo jak się rozwali, to będziesz miał...
Będę krzyczał.
No nie ma ich. Tu musisz to przerobić. Trzeba tu przerobić ten.
Dobra, no ja to coś wymyślę tam. Gdzie ten dziadyga jest, no? To niemożliwe, żeby on aż tak się schował.
To nam podpowie, gdzie jest ten najazd. Znaczy ten pillager z najazdu. Tak źle to nie szło nam, tylko ja panikowałem trochę, bo normalnie, ale pokonałem te, po, pokonałem tego nosorożca.
No bo ty jesteś panikator.
Ha, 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 ha.
A, bo żeś go przez płot bił. To się nie liczy.
No to co? No ale go pokonałem i już. A może wszedł do tego?
Idź zobacz.
No bo gdzie jest?
Idź zobacz tam, czy tam nie wszedł.
O, dwie lamy. Nikogo tu nie widać. Jak tu w ogóle przechodzą, jak tu jest pozamykane?
Nie.
Lama! Co to się stało?
To.
Ja pierdzielę.
Co ty tam już robisz? No kurde, tata.
Nie wiem, co ja to zrobiłem. Naciśnij shift, żeby wyjść później. Albo na lamie siedziałem może, a ten. No i nie ma.
No to gdzie by był?
No ja cię kręcę, no. Padł gdzieś. Kurde, do jakiejś dziury. Pokażcie, nie ma nikogo. No i co?
Nie wiem, ja nic nie widzę.
Dzieci pozostali na jeźdźce. Padł do wody.
Tutaj nawet w tej dziurze sprawdziłem, takiej dużej, co kiedyś schodziliśmy tutaj, gdzie ten port miał być, co mówiłem. Nie ma.
Gdzie dziurze? Tu, tutaj z drugiej strony? Ktoś patrzył?
No pod tym, pod tym twoim mostem kamiennym patrzyłem.
Bez sensu.
To gdzie on może być? O, jest, znalazłem go.
Może do jakiejś... Gdzie?
Chodź zobacz. Tutaj, chodź, gdzie, chodź do mojego domu, tego nowego.
No i co, spadł tam na dół? Czy w domu?
Tak, chodź zobacz. Chodź. Idziesz?
Gdzie, z tyłu domu?
No ale jesteś w tym domu?
No jestem.
No to o tu, pa, tu.
Znaczy nie, obok. Ale który nowy dom? Ten duży na tym?
O tu. Tu jest na dole dziad. W tym miejscu się schował, patrz. Tu jest.
No.
O i kolejny.
No. Ja pierdzielę.
Idź pilnuj, biegnij tam, biegnij tam, no biegnij tam.
No ale gdzie biegnij? No gdzie biegnij? Najwyżej nam zabiją, trudno. No tu, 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 tu.
Creeper jeszcze jest tutaj u tych.
No kurde.
Nie podchodź do tego creepera. Stąd biegną.
Skąd on się wziął? O, idą tam.
Tam biegną. Tam ich, tam golem broni.
O, jest dalej ten duży stwór i siedzi na nim ten. To teraz ich nie załatwimy. No ja, nie załatwimy ich już teraz.
Załatwimy, załatwimy.
A pierdziele, mnie już zabił.
To nic.
Trzeba było się schować u nas, żeby może do nas przyszli, czy co. Ciebie też <laughs> załatwili, teraz nie wiadomo, którą, co brać.
Ja w dziurze umarłem.
Kurde.
Oj, dupa. Jakiś dręczyciel mnie zabił. Ja mam nadzieję, że to jest ostatnia fala teraz.
Co?
Przesadzony jest ten najazd. Kto, kto to wymyślił, że to aż takie jest? Na logikę, na logikę zgodnie z zasadą gier komputerowych powinny być trzy fale, a jest ich za dużo.
No kurde. No znowuż. Kurde. Zabiją nam wszystkich.
Nie.
Jak tam przejść, żeby... Żebym nie mógł iść. Musiał iść tam koło nich. Czekaj, może tędy.
Co tu się dzieje, ludzie?
Zabiłem tego dużego dziada.
Tak. Ja na razie idę po swoje rzeczy, ale tam, czekaj, ty walczysz tutaj z nimi. Czy wziąłeś mi te rzeczy, czy nie?
Tu masz, tu, nie, leżą tu.
Nawet nie, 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 nie zdo...
Jeden jest już w tym. W wiosce.
Gdzie? To jak przeszedł?
Nie wiem właśnie. Kurde, ostatni raz się bawimy w ten najazd, bo to trzeba będzie z powrotem osadników ściągać pewnie. Mam takie wrażenie.
To chleba im damy, może się namnożą.
Jak przeżyją jakiekolwiek.
To... O, jest we wiosce, idę do niego.
No kurde, on mnie na dwa uderzenia ma ten z siekierą.
Nie, co to jest? Nie, to jakiś czarodziej.
No to właśnie ten czarodziej, no to trzeba go zdjąć.
Coś tam czaruje. Kurde! No jak, kuźwa, jak dwa razy mnie uderzył i też i. Coraz jakąś większą siłę mają.
Bo to ten z siekierą. Bo ten z siekierą jest taki popieprzony, jak nie masz zbroi ubranej.
No miałem. Ucie-, uciekać sierściuchy.
Pozbierałeś moje rzeczy, super.
Oj, dalej. Je i raz uderzył mnie.
I moje rzeczy pozbierałeś i teraz już żeś pomie...
Nie, i tak zginąłem.
No i dupa będzie. A, bo ty nie umiesz walczyć.
No a ten mnie zaatakuje siekierą i od, ra- od razu. Koniec.
No nie umiesz walczyć.
No nie umiesz walczyć. Nie umiesz walczyć.
Nie umiesz, nie umiesz.
Wezmę sobie jakiś inny miecz. Mam w ogóle jakiś miecz. Nie mam tu nic. Jak to tam pozbierać?
Nie wiem,
No kurde, nie bawię się tak. Już zaczynają mnie denerwować.
<laughs>
Nie zdążę nawet to pozbierać. Do bani z tymi kurde gadami. No weź ich zabij. W końcu.
No żeś mi wlazł i mnie przesunąłeś i mnie zabili.
Dobra, uciekam, uciekam. Chyba wejdę do tego portalu i tam się przebiorę albo coś, bo nie wiem już. Gdzie oni są?
Co się przebierzesz, jak ty większość rzeczy to moich nakradłeś.
A tak. Bo ja już nie wiem, które są. Czyje.
Bo żeś moje pozbierał i... Ojciec, bo ty, ty nie wiesz, co się dzieje. Ty straszny panikator jesteś ogółem.
Ja nie, tylko te, te, a miecze mam twoje, pewnie dwa.
No to...
Jak ci to da, mam dać? Dać ci, czy? Ile ich jest? Nie ma ich.
No fajnie by było, jakbyś mi dał jak.
No a znowu, co, jakiś znowu najazd? Widzisz kogoś tu?
Tak, idę, spróbuję zabić tego, tego.
Czy znikły? A jeszcze latają jakieś duchy.
No to te duchy to ten, ten przyzywa.
O, czekaj, ten z siekierą.
Ten dręczyciel cały.
Kurde, co to było znowuż?
No ten dręczyciel. To tak jakbym miał swoją zbroję, a nie ty mi ją ukradłeś. To byłoby zupełnie...
No to leży tam koło tego. A gdzie jest moja? O, zabiłeś go.
O.
Tutaj masz tego.
To było moje, to było moje, to było moje. Noż kurde, spadać!
Daj mi jakiś miecz i zbroję jakąś.
Czekaj. Ja idę, ja idę zabić tego biegającego, bo on już tam pobiegł do tych, co żyją. Zakładając, że żyją. Zdychaj.
Ja nie mam nic tego.
Śmietniku.
Wyzwanie ukończone, bohater wioski.
No, wioski, której już nie ma.
Koniec?
Tak, ale jeszcze te duszki latają zesrane. Ja pierdzielę. Przeżył jakikolwiek.
Jest, łaził tutaj chyba przed chwilą, ale i coś tam mruczy sobie.
Te duszki ich gonią.
Co to za duszki znowuż?
No te duszki to ten dręczyciel przyzywał.
O kurde! Masakra. Byli żeśmy na to nieprzygotowani. Trzeba było bardziej obmurować te, te...
A skąd ja miałem wiedzieć, że to aż tak wygląda?
Jeszcze jeden duszek lata.
Ja tutaj z trzema naraz walczę. Czterema nawet.
No jak z tym wal- jak z tym walczyć? Jak ja nie mam ani zbroi, ani...
Cholera go wie.
O, tutaj jeden osadnik jest.
A to już one, one już umierają, bo nie ma tego ich dręczyciela. I one se umierają. Dobra, chyba wszystkie. Totem nieśmiertelności mi wypadł.
Super. Ja nie mam nic.
Dobra, którykolwiek żyje, fajnie by było.
Jest tu jeden, na pewno jest. O, tu jeden jest, śpi.
Gdzie jest?
Tym.
To przydałoby się, żeby dwóch przetrwało. Nie wiem, czy ten kapłan nam nie umarł.
Co tutaj jest?
No, przeżył jeden osadnik.
Tak?
Tak.
<laughs> No to będzie co robić, wszystko od początku. Prawie, że.
Aż kurde, zasrana go mać, no.
Ja pierdzielę, ani jeden golem, tylko jeden osadnik. Noż ja cię pierdzielę. Do dupy. Ogółem. Takimi słowami mogę to podsumować. Nic fajnego nawet z nich nie wypadło. Poza tym jednym totemem nieśmiertelności i to wszystko. I mi hełm mi zniszczyli, albo ty mi ukradłeś.
Ja nie mam nic. Mam tylko żelazne buty. I nie wiem, gdzie to wszystko się podziało.
Nie
Co, mogli to mi zniszczyć, czy znikło?
Nie wiem, ja mi się udało swoje odzyskać.
Miałem miecz.
To ja ci mogę dać jeden miecz, bo ja mam jeden zapasowy.
No ale to ja, to może mój masz.
Nie, bo ja miałem dwa miecze przy sobie od początku, sobie drugi zrobiłem, ale mogę ci go dać.
Dobra, chyba to trzeba skończyć na dziś i odbudowywać trzeba od początku. Czyli musimy popłynąć przynajmniej po osadnika, żeby się ten rozmnożyły.
No. No to od razu byśmy ściągnęli z dwóch, no.
Creeper jeszcze idzie.
Ale patrz, ale mamy osiągnięcie i rajd zaliczony. Nigdy więcej. Następnym razem jak nas zaatakują i ich zabijemy, to trzeba się przez półtorej godziny trzymać z daleka od wioski. Masz.
Co masz?
Miecz ci tu rzuciłem. Na zewnątrz. Ech, masz. Siodło wypadło. Totem nieśmiertelności jeden. Ogólnie ten totem działa tak.
Zombie licz.
Ten totem działa tak, że jak masz go w ekwipunku, to jak umrzesz, to on cię od razu wskrzesza i nie umierasz jakby. Ale on jest zużywalny.
Raz?
Raz.
No, to bez sensu.
Na smoka sobie zostawimy. Eee.
No,
Dobra.
trochę porażka. Jakby przynajmniej przeżyło ze trzech, to by było luksa, tak?
Dobra, na nas... No szkoda, że tego kapłana zabił, ale to przez to, że ten kurde... Yy, jak on się nazywa? Ten dręczyciel cały tam wbiegł, ten co czaruje. Bo on tak biega jak popieprzony, a ci villagerzy też są głupi, bo oni nie, nie ten. Ci na dole to oni nie siedzieli w domach, tylko oni biegali z domu do domu w takiej panice.
No to właśnie. Jakby siedzieli w domach, to nie można było ich pozamykać.
Trzeba było ich zamykać.
Albo trzeba, trzeba było właśnie im popostawiać, kurde, te.
Bloki jakieś przed drzwiami trzeba było postawić.
Tak. Zagonić ich do tego i żeby nie, nie wychodzili.
To wtedy to by była inna sytuacja. To następny raz będziemy wiedzieli.
Dobra, kończymy, bo za dużo przygód.
Dobra, no. Dobra. No to kończymy. Jak widzicie, mieliśmy najazd pillagerów. Skończył się on w sumie tragicznie, został nam jeden osadnik. I to taki najmniej wartościowy z tych wszystkich, co mieliśmy, bo to ten kurde farmer, który w sumie nic tutaj za bardzo nie robi.
Sami, że, sami żeśmy to sprowokowali, także.
Rolnik, przepraszam, to jest. Daj mi chleby.
No, rolnik sobie przeżył. Mm.
Może jeszcze tam siedzi gdzieś jakiś jeden, kurde.
No gdzie? Nie ma, chodź sobie zobacz.
A ta, ten, ten od książek? Nie ma?
Nie ma. No z książek to chyba go na, tego od książek to na początku w ogóle zdjęli, na samym początku.
A tam...
Na dole liczyłem na to, że przeżyją jacyś, ale tam pobiegł ten kurde...
A,
Ten czarujący i on ich powybijał tu wszystkich chyba.
dobra, kończymy.
Ja wkurzony jestem. Nawet ten, ten rzeźnik to w tej karczmie siedział.
No to nic, no to zrobi się jeszcze raz. Spróbujemy.
Nie, ja już się przyzwyczaiłem do tamtych. Ja już z nimi, ty wiesz, więź zawiązałem.
Mhm. No dobra.
Dobra, to na tym kończymy. Dziękujemy wam za oglądanie i zostawcie łapkę w górę dla poległych osadników.
Tak, napiszcie w komentarzu coś.
Subskryp... Tak. Yy, subskrypcję zostawcie, komentarz i zapraszamy do innych odcinków. Hej, hej.
Hej.